Proszę pana, długo trzeba tak trenować, żeby tak wyglądać? Marcel już jest spompowany, myślał, że to już jest ostatnie ćwiczenie prawie. Daj, bo nie, ty, ty, nie, ty nie możesz dźwigać. O Jezu. Wiesz, kiedy wdech, a kiedy wydech? <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, witajcie. Jak widzicie, kamera Seven Nutrition cały czas na pełnych obrotach. Dziś razem z Marcelem e, przywędrowaliśmy do jakiej miejscowości?
Jesteśmy w Toruniu, a odwiedziliśmy kogo? Pewnie, się, pewnie już wiecie, bo wczoraj e, był wielki, wielki news. Nie był to prima aprilis, ale to...
To dokładnie było pierwszego kwietnia. pierwszego kwietnia pojawiła się pewna wiadomość w social mediach, że mamy nowego członka w naszym teamie. I to niebagatelny człowiek, bo dziś jesteśmy właśnie w Toruniu, w centrum formy i tutaj właśnie zrobimy z Damianem trening. Zapraszamy, jesteśmy, piąteczka, witam.
Piąteczka. Witam ponownie.
Witaj, cześć Damian.
Jest moc, jest siła, staniemy sobie. Damian, oficjalnie dostaniesz kumeszkę,
Tak.
Okej, no jest elegancko, panowie.
<laughs> bo to czas komunii za chwilę jest.
Nice.
Wyszyte tak, że się nie spierze, wszystko jest w porządku.
Tak jest.
Damian, serdecznie Cię witamy w całym, w naszym imieniu całej ekipy Seven Nutrition. Fajnie, że zdecydowałeś się na ten krok. Nie będziemy Cię za dużo zagadywać, bo to praktycznie tydzień przed zawodami.
Tak jest.
E, głowa chce sobie odpoczywać, nie chce towarzystwa, aczkolwiek mówiłeś, że ten okres masz już za sobą, bo limit jest zrobiony.
Dokładnie, limit jest zrobiony, ale takie towarzystwo, panowie. W jakim okresie bym nie był.
<laughs> Zawsze będzie dobry trening.
Tak jest.
Ja dzisiaj będę chłopakom zarzucał ciężary, będę prowadził ten trening, <laughs> a oni zrobią, co zrobicie.
No, zrobimy co? Myślę, że tutaj Damian powie nam.
Dzisiaj dzień klatki, dzień klatki. Nie z kim innym jak z Marcelem.
Bardzo mi miło, ja bardzo się cieszę na ten fakt, że przyjechaliśmy, że mam, mam tą możliwość trenowania z takim wielkim mistrzem. Naprawdę, naprawdę jestem, jestem zaszczycony tym faktem i cieszę się ogromnie, że zawitał i będzie w naszym teamie Seven Nutrition. Także śledźcie poczynania każdego z ambasadorów, a dzisiaj z Damianem zrobimy, tak jak Damian wspomniał, klateczkę.
A raczej to będzie taki poddyktando Damiana, bo jak jest tydzień przed zawodami, to wszystko musi być zgodnie.
Oczywiście.
Już tutaj nie ma prawa mieć żadna zmiana wejścia, także miejsca, także wszystko będzie tak jak Damian. Z rozgrzeweczka. Ja zostaję jeszcze chwilę z wami, jeszcze tutaj parę słów mam do powiedzenia. Panowie się <laughs> przebiorą, rozgrzeją i zaczynamy.
<laughs> Przebiorą, rozgrzeją i zaczynamy.
Tak jest.
Także jeszcze raz serdecznie witamy i już w pełnym teamie Seven Nutrition trening klatki piersiowej w Toruniu w Centrum Formy.
Jedziemy.
Damian i Marcel już się rozgrzewają. E, Marcel mi powiedział, że on się dobrze rozgrzać, bo coś czuje, że będzie naprawdę srogo. Ale to dlatego może wynika, że Marcel jest jeszcze w okresie budowania masy mięśniowej. Te przerwy w seriach są dłuższe, mniej ćwiczeń, ale bardzo intensywnych. Natomiast tu dzisiaj będzie trening, wiadomo, tydzień przed zawodami, to będzie sporo tych ćwiczeń, serie łączone, krótkie dosyć przerwy między ćwiczeniami, między seriami. Także no zobaczymy, już jestem sam ciekaw, co z tego wyjdzie i jak chłopakom zaczną żyły wychodzić.
Zrobimy sobie tutaj takie dwie, trzy serie, będziemy dokładać ciężar, żeby dokrwić po prostu ten mięsień piersiowy, a za chwilę przejdziemy już do ćwiczeń bazowych, docelowych.
Chłopaki się szykują. Linki, brama od dołu. Jako pierwsze ćwiczenie chyba, albo jako drugie będzie, tak?
Jako to będzie w serii łączonej.
Jako drugie, a w serii łączonej wyciskanie. No weź co, Marcel to zaraz wielkie torpedy ładuje, najedzony, napity, także... <laughs> Daj, bo nie, ty, ty, nie, ty nie możesz dźwigać. O Jezus. I to ćwiczenie w serii łączonej. I już nie dekoncentrujemy. I jedziemy. Tutaj widzę, ustawienia są już zrobione, dostosowane.
O, za lekko. Jeszcze po jednym talerzu trzeba wrzucić tak.
Ile? Duży? dwadzieścia?
Dwudziestka taka, no.
Wiem, że to nie jest ciężkie, Damian. Jaki zakres powtórzeń?
dwanaście ruchów.
Poniżej nie schodzisz w ogóle w każdym ćwiczeniu?
Nie, nie, nie. Teraz akurat, bo będziemy sobie progresować.
Jedno pytanie, Damian.
Tak.
Podobasz się sobie teraz?
Jestem zadowolony z, z tej formy, ale nie ma pełnej satysfakcji, bo jej w kulturystyce nie ma nigdy.
Mhm.
Jestem świadom swoich słabych punktów, a z drugiej strony wiem, że wykonałem kawał ciężkiej roboty i jestem zadowolony z tego.
Mhm. Mhm.
Na ten moment mam limit akurat na styk pod korek, więc myślę, że nic więcej nie mogłem zrobić.
Widzę, jak trenujesz, że zmotywowany jesteś. Chociaż za dużo, za dużo węglowodanów jeszcze nie ma w tej diecie, nie?
Tego nigdy mi nie brakowało. Nie ma.
<laughs> Skąd ta energia?
Zdecydowanie nie ma, ale wszystko siedzi w głowie.
Jeszcze Marcel, seria łączona, żeby za dużo nie odpoczął. Pytanie zasadnicze.
Tak.
Pijesz z butelki, więc e, lejek masz.
Tak. Oczywiście, że tak.
Tylko najgorzej jest wsypywać, nie? Bez lejka.
Ale są też sposoby na to. Zginasz kartkę, wiesz, sypiesz proch i też trzeba sobie radzić, nie?
Aha.
Dobra, jedziemy. Ostatnia seria do ośmiu.
Ostatnia.
I drugi zestaw, jaki wykonamy teraz tę klatkę, to wyciskanie na takim sprzęcie typu hammer w serii łączonej z butterflyem. I tutaj oscylować będziemy w granicach ośmiu do dziesięciu ruchów. Jedziemy.
Damian, codziennie rutyna pozowania?
Yy, nasiliłem pozowanie rzeczywiście, gdzieś tam wziąłem się na te ostatnie trzy cztery tygodnie tak mocniej, jeśli chodzi o układ dowolny.
Aha.
A pozowanie codziennie rano, wiesz, wstaję, waga przed lustrem, pozy obowiązkowe.
Aha.
Tak, żebym czuł się po prostu pewnie, że wychodzę na tą scenę i
Układ już tam cię obudzą w nocy, już układ dowolny w głowie, wszystko siedzi.
w zasadzie tak. Przejdziemy teraz na półpiętro i zrobimy też na maszynie, no unikamy już w tym okresie wolnych ciężarów z uwagi na to, że niepotrzebna jest tam gdzieś tam dodatkowa stabilizacja i, i walka z tym ciężarem. Opieram ten trening już pod koniec, szczególnie na maszynach, na sprzęcie. Chcę po prostu czuć dobrze tą, tą klatkę w tym przypadku akurat. Dlatego zakończymy ten trening tam na półpiętrze, na jeszcze jednym sprzęcie, też fajne wyciskanie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
Dobrze, oni idą się szykują, a słuchajcie, w komentarzach podajcie i konkurs do wygrania naprawdę pyszne białko i to nie jakieś tam Pół kilo, tylko to jedno z naszych największych. Chodzi o to, że Damian startował w swoim pierwszym sezonie w kulturystyce klasycznej. Limit wagowy teraz ma sto cztery, wtedy miał dziewięćdziesiąt sześć i miał niedowagę. Ile kilogramów wynosiła ta niedowaga? Podajcie, podajcie to w komentarzach, oczywiście ze wszystkich tych prawidłowych odpowiedzi. Godzina później wylosujemy białko zwycięzcy. Komentujcie film, gdzie ile wynosi silnia dziesięć, cały czas tam komentarzy przybywa i też będzie losowanie w filmie, którym, no to musicie być uważni. A żeby być uważnym, to pamiętajcie, kanał Seven Nutrition, dzwoneczek i subskrypcja. Marcel sobie robi, powiedz mi, jak jesteś w okresie masowym, to też używasz sobie tych maszyn jako tam gdzieś?
To już są takie akcesoryjne ćwiczenia.
Raczej nie.
No, skupiam się szczególnie na wyciskaniach na wolnym ciężarze.
Mhm.
Czy to jest sztanga na, na ławce poziomej, czy hantle na skosie dodatnim. Te dwa ćwiczenia są u mnie priorytet. Natomiast te wszystkie ćwiczenia, które robimy dziś, to są tylko akcesoria, już gdzieś tam jako trzecie, czasami czwarte ćwiczenie dodatkowe, nie?
To w tym... Mhm. A w tymże okresie jak najbardziej przydatne i bezpieczne.
Dokładnie tak.
I teraz zobaczymy, jak to wygląda tydzień przed zawodami w pełnej krasie. Miałem komentować, miałem mówić, co tutaj się dzieje, ale szczęka mi dolna opadła i ciężko cokolwiek mi jest powiedzieć. Także chyba lepiej popatrzeć. I w ten oto sposób zakończyli, zakończyli trening Damian i Marcel, trening klatki piersiowej. Widzieliście pozowanie, widzieliście, jak Damian wygląda. Marcel e, pod wrażeniem, bo możesz szybciutko e, coś na ten temat powiedzieć. Króciutko, bo masz mikrofon schowany.
O kurde, no niech Damian żałuje, że nie ściągnąłem koszulki. No właśnie. <laughs> Nie, a tak szczerze to jestem pod wielkim wrażeniem formy i dyspozycji właśnie na ten okres Damiana. Raz jeszcze cieszę się, że jest w naszym teamie. Życzę mu wszystkiego co najlepsze. No i, by, i oby zwojował tą scenę w tym w sumie debiucie.
A już niedługo przekonacie się, bo również będzie relacja z zawodów, na których występuje Damian. To już za tydzień, także że myślę, że bardzo szybciutko pojawi się ten film. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Damian, jeszcze raz piona. Witamy Cię jeszcze raz w, w imieniu całej ekipy w Seven Nutrition.
Dziękuję bardzo. Jest mi niezmiernie miło.
Będzie teraz Damiana więcej na kanale, w social mediach, także uważnie wszystko obserwujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku, jakim? Nie wiadomo. Gdzie, co, kto, jak. Spora, spore stado się znalazło w Seven Nutrition, także bądźcie czujni. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.
Dziękujemy. Hej.
Pozdrawiamy.
<laughs>